trzynastego lutego natomiast obchodziliśmy Światowy Dzień Radia. Jak to jest być radiowcem i co wyjątkowego oferuje swoim słuchaczom radio? O tym opowiedział nam Marcin Janota z internetowego Radia Best. W roku tysiąc dziewięćset pierwszym Guglielmo Marconi, przesyłając sygnał radiowy przez Atlantyk, rozpoczął trwającą do dzisiaj erę radia. trzynastego lutego to Światowy Dzień tego medium, które przez grubo ponad sto lat nieprzerwanie dostarcza nam wszystkim rozrywki i najświeższych informacji o ludziach, wydarzeniach, po prostu o świecie. Radio towarzyszy nam na co dzień w domu, w pracy i w samochodzie. I mimo rozwoju nowych technologii w dobie telewizji i internetu wciąż nie traci na popularności, bo radio tworzą ludzie.
Zawsze podkreślamy, że radio to tak naprawdę jest teatr wyobraźni i czasy się oczywiście zmieniają, inaczej to wszystko wygląda, jeśli chodzi jakby o tworzenie stacji radiowych, jest jakby więcej możliwości, są dostępne stacje online, ale i tak podejrzewam, że wiele osób kocha radio za to, jaki jest klimat. Kiedy wsłuchujemy się w głos prezentera, wsłuchujemy się w muzykę, to jednak to chyba wszystko inaczej brzmi tak naprawdę, niż kiedy odpalamy sobie jakikolwiek, jakiekolwiek urządzenie, które nam dostarcza muzykę, ale tak po prostu jak tak zwaną szafę grającą. Radio kochamy za słowo, radio kochamy tak naprawdę za to, co tam się dzieje. Różnego rodzaju audycje na żywo, spontaniczność, to wszystko jest fantastyczne w radiu. I my oczywiście jako ekipa Radia Best bardzo gorąco pozdrawiamy wszystkich tych, którzy oglądają Raciborską Telewizję Kablową. Zapraszamy także do słuchania Radia Best w bardzo prosty sposób, po prostu radio best kropka p l. Tam zaglądacie i tam możecie nas słuchać przez internet, tak naprawdę na całym świecie. I to też jest magia niesamowita radia. Także jeżeli ktoś by mnie kiedyś zapytał, czy wolę radio czy telewizję, telewizja jak najbardziej, okej, ale radio też ma swój niesamowity klimat. Podkreślam, to jest niesamowity i fantastyczny teatr wyobraźni. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy oglądają Raciborską Telewizję Kablową.
Z okazji Światowego Dnia Radia naszym serdecznym przyjaciołom radiowcom życzymy pasma sukcesów.